Drodzy Państwo, dziś naprawdę warto zostać ze mną do końca, bo to, co właśnie wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych, wstrząsnęło całym światem. Donald Trump wydał pilny rozkaz, który już teraz wywołuje lawinę reakcji od Waszyngtonu po Brukselę, Moskwę i Pekin. Media na całym świecie mówią o jednym, co planuje Trump i jakie to może mieć konsekwencje dla nas wszystkich. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, chciałbym powitać serdecznie wszystkich naszych widzów, zwłaszcza tych, którzy cenią sobie rzetelne, spokojne i dobrze wytłumaczone informacje. Tutaj zawsze staramy się podawać fakty w sposób zrozumiały, bez sensacji, ale też bez owijania w bawełnę. Jeśli coś dzieje się ważnego, szczególnie w polityce, gospodarce czy bezpieczeństwie świata, dowiedzą się Państwo o tym właśnie tutaj, w prostych słowach, bez zbędnych emocji, ale z pełnym zrozumieniem, dlaczego to ma znaczenie. A teraz przejdźmy do rzeczy. Donald Trump, znany z nieprzewidywalnych, ale odważnych decyzji, wydał rozkaz, który, jak mówią eksperci, może zmienić układ sił na świecie. Niektórzy nazywają to początkiem nowej ery, inni początkiem poważnego kryzysu. Ale co dokładnie się stało? I co to oznacza dla nas, zwykłych ludzi, także tutaj, w Europie? Właśnie na to dziś odpowiemy. Przyjrzymy się faktom krok po kroku, wytłumaczymy, o co chodzi w tej decyzji, jakie mogą być jej skutki i dlaczego w ogóle Trump zdecydował się działać właśnie teraz. Będzie spokojnie, jasno i bez pośpiechu, tak, żeby każdy mógł zrozumieć, co naprawdę stoi za tym głośnym rozkazem. Bo proszę pamiętać, w dzisiejszych czasach łatwo się pogubić. Media często przekazują sprzeczne informacje, a w internecie aż roi się od plotek. Dlatego my trzymamy się zasady, najpierw fakty, potem wnioski. Dzięki temu mogą Państwo mieć pewność, że oglądając ten kanał, naprawdę wiedzą, co się dzieje i dlaczego. Więc proszę sobie zrobić herbatę, usiąść wygodnie i posłuchać spokojnie, bo przed nami naprawdę ciekawa i ważna rozmowa o tym, jak jedna decyzja amerykańskiego prezydenta potrafi wstrząsnąć całym światem. A jeśli doceniają Państwo takie wyjaśnienia, bez krzyków, ale z pełnym szacunkiem dla widza i prawdy, proszę zostawić łapkę w górę. Dla Państwa to dosłownie sekunda, a dla nas to ogromna motywacja, by nadal przygotowywać rzetelne materiały, które pomagają zrozumieć, co naprawdę dzieje się na świecie. No i właśnie tu zaczyna się cała historia. Bo kiedy tylko ta wiadomość się pojawiła, że Donald Trump podpisał pilny rozkaz, który ma natychmiastowe skutki dla bezpieczeństwa międzynarodowego, cały świat dosłownie wstrzymał oddech. W ciągu kilku godzin agencje prasowe zaczęły cytować źródła z Białego Domu, Pentagonu i Departamentu Stanu. Jedni mówili, że chodzi o reakcję na napięcia w Azji, inni, że to odpowiedź na ruchy Chin i Rosji.
Ale najważniejsze pytanie brzmiało, co tak naprawdę zawiera ten rozkaz i dlaczego został wydany właśnie teraz? Trump, jak go znamy, nigdy nie działa przypadkiem. Jego decyzje zawsze mają w sobie element zaskoczenia, ale też pewną strategię, której na pierwszy rzut oka nie widać. I tak było i tym razem. Okazało się, że ten pilny rozkaz dotyczył uruchomienia specjalnego programu bezpieczeństwa gospodarczego, który ma na celu ochronę amerykańskich interesów za granicą. Brzmi sucho, prawda? Ale w praktyce to może zmienić bardzo, bardzo wiele. Bo jeśli Ameryka zaczyna działać bardziej stanowczo w sprawach międzynarodowych, świat od razu reaguje. Rynki finansowe szaleją, inwestorzy uciekają w bezpieczne waluty, a politycy w Europie zastanawiają się, jak to wszystko wpłynie na ich kraje. I wiecie Państwo co? Takie decyzje, choć wydają się odległe, mogą dotknąć nawet zwykłych ludzi, nas wszystkich. Ceny paliwa, żywności, inflacja, emerytury, to wszystko jest ze sobą powiązane. I właśnie dlatego ten temat jest tak ważny. Nie chodzi tylko o politykę, ale o to, że kiedy świat się trzęsie, zawsze drży też nasz domowy budżet. Widzimy to przecież za każdym razem, gdy gdzieś na świecie wybucha kryzys, natychmiast drożeje benzyna, a potem już wszystko inne. Dlatego wielu ekspertów mówi wprost, ten rozkaz Trumpa może być początkiem nowego etapu w światowej gospodarce. Ale zatrzymajmy się na chwilę. Bo zanim zaczniemy się martwić, warto zrozumieć, skąd w ogóle taka decyzja. Trump wrócił do władzy z jasnym przesłaniem: Ameryka ma znowu stać na pierwszym miejscu. I to właśnie ten rozkaz ma być symbolem tego hasła. Z informacji, które docierają z jego otoczenia, wynika, że celem jest pokazanie siły, pokazanie, że Stany Zjednoczone nie będą już ustępować w żadnej kwestii, zwłaszcza wobec Chin i Rosji. Oczywiście, dla jednych to oznaka odwagi, dla innych ryzyko konfliktu. Bo każdy taki ruch wywołuje reakcję. I faktycznie, już po kilku godzinach od ogłoszenia rozkazu, w Pekinie zebrało się specjalne posiedzenie rządu. W Moskwie, jak donoszą agencje, zwołano spotkanie bezpieczeństwa narodowego. Europa też nie pozostała obojętna, szczególnie Niemcy i Francja, które próbują zrozumieć, co ta decyzja oznacza dla NATO i dla całego kontynentu. Wiecie Państwo, co w tym wszystkim najciekawsze? Że bez względu na to, jak oceniamy samego Trumpa, jedno trzeba mu przyznać, on potrafi przyciągnąć uwagę całego świata. Kiedy mówi, że coś zrobi, robi to. A kiedy coś podpisuje, wie, że reakcja będzie ogromna. I to właśnie się dzieje teraz. Na ulicach amerykańskich miast pojawiły się demonstracje, jedni popierają jego decyzję, inni się jej boją. W mediach społecznościowych aż huczy.
Ludzie pytają, czy to początek czegoś większego? Czy Trump chce pokazać siłę, czy raczej desperacko reaguje na sytuację gospodarczą? Prawda, jak zwykle, leży gdzieś pośrodku. Bo trzeba też przyznać, świat nie jest dziś spokojny. Mamy konflikty, mamy napięcia, mamy niepewność gospodarczą. I kiedy do tego dochodzi jeszcze taki rozkaz Białego Domu, emocje rosną błyskawicznie. Ale zamiast panikować, warto spojrzeć na to z chłodną głową. Bo każde działanie, nawet najbardziej kontrowersyjne, ma swoje powody i swoje cele. Trump to polityk, który myśli w kategoriach siły, siły gospodarczej, militarnej, symbolicznej. On wie, że aby utrzymać pozycję lidera, trzeba działać stanowczo. I choć czasem jego decyzje wydają się szokujące, to zawsze mają wspólny mianownik, przekonanie, że tylko mocna Ameryka może zagwarantować bezpieczeństwo światu. Niektórzy komentatorzy mówią wręcz, że ten rozkaz to próba odbudowy globalnego porządku po latach chaosu. Bo przecież świat naprawdę potrzebuje stabilizacji. Europa zmaga się z kryzysem energetycznym, Azja z napięciami militarnymi, a gospodarka wciąż nie podniosła się po pandemii. Może więc ten ruch Trumpa, choć budzi kontrowersje, jest właśnie tym, co ma zatrzymać dalszy upadek? To pytanie, na które dziś nikt nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ale jedno jest pewne, nikt nie pozostaje obojętny. Widać to nawet po reakcjach zwykłych ludzi. Dzwonią do stacji radiowych, piszą w komentarzach, pytają, co to oznacza dla przyszłości. I właśnie to jest najważniejsze, żeby nie być biernym, żeby próbować zrozumieć, co naprawdę dzieje się wokół nas. Wiecie, ja zawsze powtarzam, że świat to nie tylko politycy i wielkie słowa. Świat to też my, ludzie, którzy odczuwają skutki każdej decyzji, choć często nie mają na nią wpływu. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy mieli dostęp do rzetelnych informacji i potrafili je czytać między wierszami. I właśnie po to jest ten kanał. Żeby spokojnie, po ludzku, wytłumaczyć, co znaczą takie wydarzenia. Bo przecież nie chodzi o to, żeby się bać, tylko żeby rozumieć. A zrozumienie daje spokój. Teraz proszę sobie wyobrazić, że za kilka tygodni, kiedy kurz po tej decyzji trochę opadnie, świat zacznie analizować jej skutki. Jedni powiedzą, że Trump miał rację, że trzeba było działać. Inni uznają, że to był zbyt ryzykowny ruch. Ale historia zawsze pokazuje jedno: największe decyzje często na początku wydają się szalone, a dopiero z czasem okazuje się, że były przełomowe. I może właśnie tak będzie i tym razem. Może ten rozkaz otworzy nowy rozdział w stosunkach międzynarodowych. Może zmusi inne kraje do współpracy zamiast rywalizacji. Bo czasem, żeby coś się zmieniło, trzeba najpierw mocno potrząsnąć światem. Nie oznacza to, że mamy wszystko przyjmować bezkrytycznie.
Wręcz przeciwnie. Naszym zadaniem, jako świadomych obywateli, jest patrzeć władzy na ręce, każdej władzy, nie tylko amerykańskiej. Bo tylko wtedy możemy czuć się naprawdę bezpiecznie. A bezpieczeństwo, zarówno to światowe, jak i nasze codzienne, zaczyna się od wiedzy. Im więcej wiemy, tym mniej się boimy. Dlatego bardzo się cieszę, że Państwo są tutaj, że oglądacie, że słuchacie. Bo właśnie dzięki temu tworzymy miejsce, w którym każdy może zrozumieć to, co inni próbują komplikować. I jeśli uważają Państwo, że takie rozmowy mają sens, że warto mówić o świecie w sposób spokojny i zrozumiały, to proszę, zostawcie łapkę w górę. To naprawdę pomaga dotrzeć z tym przekazem do większej liczby osób. YouTube wtedy pokazuje nasz materiał innym, którzy też szukają prawdy, a nie sensacji. Wracając do tematu, w najbliższych dniach zobaczymy zapewne, jak rynki zareagują na ten rozkaz. Już teraz mówi się, że dolar zyskuje na wartości, ropa drożeje, a giełdy w Azji lekko się chwieją. Ale to dopiero początek. Bo największe skutki takich decyzji widać po tygodniach, a czasem po miesiącach. I choć niektórzy wieszczą katastrofę, inni widzą w tym szansę. Szansę na zmianę kierunku, na nowe sojusze, na uporządkowanie tego, co od lat wymyka się spod kontroli. Bo świat, jak wiemy, lubi równowagę. A kiedy ta równowaga zostaje zachwiana, zawsze pojawia się ktoś, kto próbuje ją przywrócić, choćby w sposób kontrowersyjny. Może więc, zamiast widzieć w tym tylko zagrożenie, warto dostrzec, że każda wielka zmiana rodzi się z odważnego kroku. A Trump, niezależnie od ocen, na pewno odwagi mu nie brakuje. Podsumowując, ten pilny rozkaz to coś więcej niż polityczny gest. To sygnał, że świat wchodzi w nową fazę, pełną wyzwań, ale też możliwości. I choć media będą przez wiele dni karmić nas nagłówkami o szoku i kryzysie, my tutaj będziemy starali się patrzeć głębiej. Zrozumieć, co się dzieje, dlaczego się dzieje i jak to może wpłynąć na nasze życie. Bo przecież każda wiadomość, nawet ta z drugiego końca świata, ma swoje echo u nas, w naszych portfelach, w cenach w sklepach, w rozmowach z sąsiadami. I dlatego, drodzy Państwo, zachęcam, zostańcie ze mną na tym kanale. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych wyjaśnień, kolejnych analiz, które pomagają widzieć więcej niż tylko nagłówek. Bo świat pędzi szybko, ale my nie musimy się w tym zagubić. Na koniec powiem jedno, niezależnie od tego, jak potoczą się najbliższe dni, jedno jest pewne, historia znowu przyspiesza.
I to my, zwykli ludzie, będziemy świadkami tego, jak kształtuje się nowy porządek świata. Dlatego warto być przygotowanym, warto słuchać, warto rozumieć. I jeśli zgadzają się Państwo, że warto wiedzieć, co naprawdę dzieje się wokół nas, proszę o to jedno kliknięcie w łapkę w górę. To nie tylko znak, że jesteście z nami, ale też motywacja, by dalej tworzyć materiały, które pomagają widzieć świat wyraźniej, bez strachu, ale z mądrością. Dziękuję, że są Państwo tutaj. Naprawdę. To dla mnie ogromny zaszczyt móc rozmawiać z ludźmi, którzy chcą rozumieć świat, a nie tylko go oglądać. I pamiętajcie, niezależnie od tego, co mówią nagłówki, zawsze warto patrzeć głębiej. Bo tam właśnie kryje się prawda.